Kurwa! Ja pierdolę! Jezu Chryste, stary dziadu, czyś ty do reszty zgłupiał?
Będę pił sam.
Ty stary pijaku, znowu się schlałeś i jajka rozbiłeś. A masz, sobie to wsadź.
Ty stary durniu, coś ty zrobił! Znowu wszystko wypiłeś, ty stary pijaku.
A ty co, święta krowa, sama żeś chlała?
100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje
Ty stary pijaku, co ty zrobiłeś? Kurwa, ja pierdolę, zajebany kot!
Kurwa, ja pierdolę, co za gówno.
Ty stary pijaku, znowu się schlałeś. Patrz, jak wyglądasz.
A, ty świnio! Ty cholero jedna! Wracaj mi tu zaraz!
Ty pijaku cholerny! Ty pijaku cholerny! Co ty znowu robisz? Co do cholery! A kysz, ty cholerny kocie! Kurwa, ja cię zaraz złapię! Pierdolony! O cholera! A kysz ty, świnio wredna! A kocie pieroński, ty cholero jedna! A żeby cię tak! O ja cię, a idź ty w cholerę! Znowu się schlałeś, stary pijaku!
Ależ, kochanie, to tylko troszeczkę.
Tyle razy ci mówiłam, żebyś nie pił. A ty co? W błoto, tam twoje miejsce. Co ty robisz, stary wariacie?
W kościele. W kościele.
Ty cholerny kocie! Ty cholerny kocie! Wy cholery jedne, co wy tu robicie? Won mi stąd, ale już!
Nie chcę iść do szkoły! Nienawidzę tego!
Ach ty świnio, ja ci dam! Stój, cholero jedna! Ty draniu, ty! Złapię cię, ty wstrętny kocie!
Kurwa! O! A! Świnie!
Co jest, kocie? Na złom z tobą! W błocie zaryłam! You clumsy oaf. Can't you even kick a ball straight? You're drunk again, aren't you? Pathetic. Stój, ty stary capie!
Nie złapiesz mnie! To wszystko wasza wina, cholerne zwierzaki! Precz stąd!
Stary pijaku!
Uważaj, kocie!
O cholera! Stary capie, aleś narobił! A!
A! Ty cholerny kocie!
Stary pijaku, zaraz spadnie! Ty cholerny kocie!
Złaź stamtąd, pijaku! A żeby cię, bydlaku! Ty cholerny byku! Angry shouts and sobs!
Ty niezdaro! Coś ty narobił! Co robisz, stary pijaku?
A co cię to obchodzi, wredna babo?
Znolu pijany obornik ładujesz.
A żebyś wiedziała. Złaź stamtąd, cholerny szczurze!
Uważaj, stary, bo spadniesz! Ty stary pijaku! Znowu się schlałeś.
A co mi będziesz żałować, stara wiedźmo? Cholerna świnia!
A niech to!
Papie!
Nożyce. Raz, dwa, trzy.
Ała! Ała!
No i co?
Raz, dwa, trzy.
Au!
A masz ty wieprzu!
Coś ty zrobiła. Stary pijaku, coś ty narobił! Tyle pieniędzy poszło w błoto! Po coś ty tu ze mną polazł? Nigdy więcej! Co ty robisz, stary pijaku? Znowu się schlałeś. Wstawaj, ludzie patrzą! Kurwa mać, mówiłam ci, że nie damy rady.
A ty zawsze musisz narzekać, co? O ty draniu!
Zobacz, co zrobiłeś. Wy cholerne świnie! Zniszczyłyście mi całe podwórko! A niech to szlag, ty cholerny kocie!
Transcription. Ty stary pijaku. Coś ty narobił. Co ty, stary, zwariowałeś?
Ty idioto! Ja już nie mogę. Ugh. A niech to szlag! Ugh. Stary pijak i grubas. Do niczego się nie nadajesz.
Ar!
Ty stary pijaku. Co ty wyprawiasz? Zwariowałeś do reszty.
Daj mi spokój. Transcription.
Ty stary, cholerny idioto! Coś ty znowu narobił!
Ty stara idiotko. Coś ty narobiła, ja ci zaraz dam.
Ty stary pierniku.
Kurwa mać, gówniarzu. Uważaj, jak łazisz.
No i co mi powiesz?
Nic ci nie powiem. Popijać to trzeba umieć.
Ale nie tutaj.
Co ty robisz, ty grubasie? Ty łakomczuchu! Jesteś najgorszy!
Sop, sop.
Stary pijak, znowu się schlałeś. Co ja z tobą mam? Ach ty stary pijaku! Zobacz, co narobiłeś! Cała moja robota na marne!
Kurwa mać!